No, dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Piątek dzisiaj jest. No, dzisiaj jest taka pogoda, jest bardzo cieplutko, ale no tak troszeczkę pokropiło. Troszeczkę pokropiło, ale już jest teraz już jest ok. Ja dzisiaj chciałem się podzielić taką bardzo taką zmianą, która zmiana nastąpiła od momentu, kiedy ja tutaj przyjechałem do Kambodży. Taka dość głęboka przemiana. I właśnie dzisiaj chciałem o tym troszeczkę opowiedzieć. Tak o, na samym początku tak o, zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania, do podkomentowania. Jeśli ktoś chce zrobić więcej, to jest link w opisie, bo nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby ten kanał się jakoś tam rozwijał, bo ostatnimi czasy widzę, że bardzo, bardzo, bardzo spadła ta oglądalność. Nie wiem, czy te filmy się tak nie rozchodzą jak trzeba. Nie wiem, nie znam tego mechanizmu, nie znam tych algorytmów. Pokazuję praktycznie cały czas to samo, to co obiecałem na samym początku przy zakładaniu tego kanału. Robię to cały czas, raz lepiej, raz słabiej. Pokazuję jakieś tam moje wyjazdy, pokazuję to, co się tutaj dzieje. Także raczej się będę tego trzymał. Pokazuję swoje kurki, pokazuję swojego kota, pokazuję Nompo i tak jak ona funkcjonuje tutaj, jak chodzi do szkoły, no wszystko to, co jest związane tutaj z moim życiem. To jest taki daily vlog, że ja mówię o tym codziennym takim codziennym życiu i ono czasami jest takie, czasami jest takie nudne, no nudne. Znaczy ono dla mnie nie jest nudne, to nudne jest dla osób, które oczekują jakiejś tam sensacji, jakiejś, że coś się tragicznego wydarzyło, czy coś takiego. Dla takich osób może być to nudne. Dla osób, które nie oczekują sensacji, tylko obserwują to codzienne moje życie, to no, dla nich im nie jest to potrzebne. Ja nie nastawiłem się Pokazywanie tutaj jakichś tam sensacji. No czasami coś tam się wydarzy, to nagram, no bo to jest wszystko tutaj, prawda? Tutaj to się dzieje, ale nie ma za wiele, nie ma za wiele tych takich szokujących, jakichś sensacyjnych filmów czy tam wiadomości z mojej strony. No zanim jeszcze przejdę do sedna, to jeszcze chciałem powiedzieć o tym telefonie. O tym telefonie, że zabrałem telefony Nompoj. Powiedziałem jej, że przez 3 dni nie będzie miała telefoników. Od tamtej pory to już jest właściwie, to było wczoraj cały dzień nie miała, przedwczoraj, to czyli to dzisiaj będzie trzeci dzień, bo ja jej powiedziałem, że na 3 dni jej zabieram telefon. Ona nie wspominała o tym, ani razu mi nie powiedziała, że chce telefon. Siedzi tam przy komputerze, coś tam ma otwarty laptop, coś tam przy komputerze sobie dziobie, ale nie ma telefonu, bo jednak te telefony to jest troszeczkę inaczej, jak ono tam, te przewijanie tych TikToków, tego wszystkiego, to jest zupełnie co innego, bo na komputerze to wiadomo, to troszeczkę inaczej, tam troszeczkę musi tą myszką, to jest trochę, to mi się wydaje, że to nie jest aż takie wciągające. Jak. No zauważyłem to, że no po prostu ona i przeszła jakąś granicę, po prostu przekroczyła jakąś granicę, której nie można, w tym moim zdaniem tej granicy nie można przekraczać. I ja to poczułem, że to już jest po prostu za daleko i no nie było dyskusji, powiedziałem, proszę, proszę dać mi telefony i schowałem te telefony. No i teraz właśnie jestem ciekawy, czy ona po tych 3 dniach, czy ona poprosi o te telefony. Ja nic nie będę mówił. Zobaczymy, czy ona poprosi. Jeśli poprosi, to ja jej dam, bo powiedziałem, że na 3 dni, ale nie dam jej na cały czas, tylko po prostu powiem jej, że jeden dzień może mieć te telefony, a później z powrotem albo na dwa, no nie wiem, jeszcze dokładnie nie wiem, ale w każdym bądź razie, jeśli poprosi o te telefony, no to ja jej dam, ale po prostu zrobię to ograniczenie, żeby ona miała troszeczkę mniejszy dostęp do tych telefonów. To ja chcę to zrobić jak najbardziej łagodnie, żeby to nie było jakieś takie bolesne, że ja jej tak agresywnie zabieram telefony albo krzyczę na nią, co chcę, żeby ona ten... A przy tym też, ja przy tym też jej tłumaczę, co się dzieje przez takie używanie, no i tam piłują coś, przez takie używanie non-stop telefonów i to dwóch telefonów, bo ona ma dwa.
Także dzisiaj, właściwie nie dzisiaj, ale jutro, no bo jutro będzie ten trzeci dzień niby, że ona ma mieć, także zobaczymy. Ale ona najprawdopodobniej pamięta o tym, co ja powiedziałem i na pewno coś powie. Tak, przyjechałem tutaj, bo tu teraz akurat jest, tutaj jest to święto zmarłych i oni tutaj celebrują. Przyjechałem do tej jednej takiej świątyni. Chciałem pokazać, jak to wygląda tutaj u nich. Jest niesamowicie kolorowo i oni tutaj odprawiają, tam są widać tacy ważni mnisi. Tutaj są ci wierni i oni tak jakby ich święcą, też taką wodą, tak jakby wodę święconą mieli. I oni siedzą tutaj wszyscy na tym. Wszyscy siedzą na podłodze, piją wodę, kawę, bo tutaj też kawę widzę, że robią. Także bardzo fajnie to wygląda. No pokazuję te obrzędy, jak wyglądają tutaj. To święto zmarłych to jest jedno z najważniejszych świąt tutaj w Kambodży. Tam są i tutaj właśnie widać, jak ci mnisi są poustawiani w takiej kolejności od najmłodszego do najstarszego. Tak widać, że tam na samym końcu są najstarsi mnisi i tak widać po kolei, że po kolei do najmłodszego. Tam jest taki najmłodszy. No powiem tak, że jest to coś takiego ruszającego, takiego, no można się wczuć w to, prawda? I to nie jest tak, że oni to mają na co dzień, czy tam w niedzielę. To tylko jest wyjątkowo, to jest tylko wyjątkowo w te święta teraz. One te święta trwają około 7 dni. Tutaj widać wszystkich tych mnichów po kolei. No i im to nie przeszkadza, im to w ogóle nie przeszkadza, że ja tutaj chodzę sobie z kamerą. Jeszcze pokażę ten ołtarz tych wszystkich mnichów buddyjskich, te posągi, które tutaj są. Też to bardzo ślicznie wygląda.
O. Ładnie wszystko jest podświetlone. Ślicznie to wygląda. Także trafiłem akurat na ten moment, jak oni odprawiają te swoje modły i tutaj, o, tutaj widać, jak pryska tym, tak jakby tą wodą święconą. No i oni tak, o, to jest taka medytacja, o, teraz widać. To jest taka medytacja, taka mantra, bo oni taką mantrę cały czas powtarzają. No jest tak, o, powtarzają tą mantrę i on co chwilę bierze i święci tą wodą święconą. No jest coś w tym jest takiego bardzo, bardzo fajnego. No, wracam teraz do tego tematu, co wcześniej poruszyłem o tej mojej przemianie, co się zmieniło. W tle leci moja muzyka, moja kompozycja. No, są to stare jakieś tam nagrania, puściłem teraz na tym drugim kanale na YouTubie. A więc o co chodzi z tą przemianą? Ja jak tutaj przyjechałem do Kambodży, to ja nie jadłem w ogóle mięsa. Znaczy się to jest tak, że kilkanaście lat nie jadłem w ogóle mięsa. Nie wiem, ile to dokładnie, ale kilkanaście lat w każdym bądź razie nie jadłem w ogóle mięska. No tam z pewnych względów, znaczy się nie utożsamiałem się tam z żadną grupą, żadnych wegetarian, żadnych wegan, bo nie lubię się utożsamiać z żadnymi grupami. W ogóle niechętnie wchodzę do żadnych grup, bo w tych grupach to zawsze się robią jakieś takie dziwne nieporozumienia, że no nie bardzo przepadam za tymi grupami. Tam ja mogę z kimś indywidualnie porozmawiać, jak ktoś chce, ale w tych grupach to się robią takie dziwne tam no, że nie bardzo. Oh? You see? You papa play nice, yes?
ណៃតិចតិច
No, this is very big nice.
ណាហ្វៃណាហ្វៃខ្មែរ
No, for Khmer no understand like this music, yeah? Oh, look.
<laughs>
Dobra, okej. No ja wracam dalej do tego mojego, że tam zmieniłem ten styl żywienia. No nie jadłem dość długo. Aha, i z tymi grupami, no to, że się nie utożsamiałem, z żadną grupą się nie utożsamiałem. Okej. Ona mówi, żeby się ściszyć troszkę, okej. No po prostu nie jadłem mięsa i tyle. I tutaj przyjechałem też jeszcze przez jakiś czas nie jadłem tego mięska. Jadłem warzywa, bo tych warzyw tutaj jest sporo. Bogaty jest ten wachlarz warzywny, także jest tutaj dla wegetarianów, czy tam dla wegan, to jest tutaj bardzo dobre miejsce, bo z tego, co ja zauważyłem generalnie, to jednak Khmerzy, oni są jednak roślinożerni. Jedzą mięso oczywiście, ale w większości na tych bazarach to w większości przeważają warzywa. Jest oczywiście, jest mięsko, jedzą kurczaka, jedzą wołowinę, jedzą wieprzowinę, wszystkie te, no jedzą ryby, ale większość, przewaga to jest, co ja zauważyłem, to w tej ich diecie jest jednak bardzo dużo warzyw, bardzo dużo warzyw i tych roślin, które tutaj rosną naokoło, nawet na dziko. Oni zbierają nawet te rośliny, które na dziko rosną. I co się stało, że ja zacząłem jeść to mięsko? Ja chodziłem tak po tym targu, czyli po tej galerii handlowej. I tak chodziłem tam, no szukałem, generalnie to szukałem warzyw, nie? Rybki oglądałem tam. Generalnie to chodzi, aha, rybki jadłem, dlatego ja się nie utożsamiałem z żadną grupą, bo rybki jadłem też. I chodziłem tak po tym bazarze i przechodziłem koło takiego stoiska, gdzie kobieta sprzedawała mięso drobiowe. Czyli tam był kurczak, czyli tam były skrzydełka, były łódka z kurczaka, no i tam te inne łapki i to wszystko to było. No i zobaczyłem, że są podroby. Podroby to czyli tak, wątróbeczka, serduszka i żołądka. I tak zobaczyłem tą wątróbkę, ona tak fajnie, świeżo, tak błyszcząco wyglądała. I przypomniał mi się ten smak, ja bardzo lubiałem tą wątróbkę.
Drobiową oczywiście, z cebulką. I przypomniał mi się ten smak i myślę sobie tak, stanąłem tam koło tego stoiska i tak sobie myślę, właściwie to ja nikomu nic nie obiecywałem, nic nie przyrzekałem sobie, po prostu przestałem jeść mięsko tam z pewnych względów w Europie. I myślę sobie, a dlaczego nie? No skoro mam teraz taką ochotę zjeść sobie tą wątróbkę, bo mi się przypomniał ten smak, ten zapach tej wątróbki, a jest coś takiego, że odmawiając sobie tej wątróbki, można sobie narobić większej szkody niż zjedzenie tej wątróbki. Czyli bardziej to na psychikę wpływa, jeśli się odmówi na organizm, jeśli się odmówi czegoś, co chcesz bardzo zjeść, a nie powinieneś, albo bo sobie tak ustaliłeś, że nie powinieneś tego jeść. Także no i tak to się zaczęło właśnie od tej wątróbki. Kupiłem sobie pół kilograma tej wątróbki, przyjechałem do domu, usmażyłem ją oczywiście tak jak kiedyś. Usmażyłem sobie do tego cebulkę i chyba to, nie wiem, chyba z bagietką to jadłem. No tak mi to posmakowało, to było tak pyszne, ta wątróbka naprawdę to była wątróbka, dobra. Taka jak kiedyś gdzieś tam na wiosce, pamiętam jak ciotka robiła, ja do ciotki jeździłem. To był właśnie ten smak. I ja od tamtej pory po prostu już sobie odpuściłem z niejedzeniem mięsa. Zacząłem kupować sobie kurczaka, białe mięso, skrzydełka, łódka. Tak zacząłem od kurczaka i później już też zacząłem kupować i wieprzowe mięsko, bo to wieprzowe mięsko też jest tutaj bardzo smaczne. One są karmione, te zwierzątka, na tych naturalnych produktach tutaj, czyli bo tutaj jest bardzo dużo tej zieleniny, tego wszystkiego, dużo tych i oni tym przede wszystkim tych karmią, nie karmią jakimiś takimi dziwnymi paszami, tak jak robią to w dużych tych, w Europie, w dużych tych jakichś tam skupiskach tych zwierząt. No i tak pokrótce wyglądało to moje no, przejście z tej diety takiej roślinnej na tą dietę taką zwierzęcą.